Szanowni Państwo, chciałabym bardzo serdecznie zaprosić do Galerii Międzynarodowego Centrum Kultury na dwie wystawy. Jedną z nich jest Cafe As, historia przetrwania Szymona Wiesenthala. Niezwykła historia e, przyjaźni, przetrwania, wzajemnej pomocy, ludzkiej solidarności w strasznych czasach drugiej wojny światowej, kiedy to Szymon Wiesenthal, e, przebywając w obozie koncentracyjnym Mauthausen, e, wspólnie z innym więźniem, Edmundem Staniszewskim, doznał od tego więźnia wyrazów czy gestów pomocy, wręcz można powiedzieć, że, że Edmund Staniszewski pomógł mu przeżyć obóz koncentracyjny i obiecał temu panu pochodzącemu z Poznania, że po wojnie zaprojektuje dla niego wygląd jego kawiarni. I ta historia znalazła swój koniec parę lat temu, kiedy rodzina pana Edmunda Staniszewskiego odnalazła w zbiorach rodzinnych z cały zestaw projektów Szymona Wiesenthala, o który, pamiętajmy, był architektem z wykształcenia. I ten, te projekty zostały przekazane, zostały zakupione przez Muzeum Żydowskie w Wiedniu, które przygotowało na ten temat wystawę, zresztą pokazywało tę, tę wystawę u siebie, a my możemy dzięki współpracy z Austriackim Forum Kultury z Warszawy przynajmniej zobaczyć część tych, dużą część tych projektów zaprojektowanych właśnie, właśnie autorstwa Szymona Wiesenthala. Także zachęcam Państwa do przyjścia, do zapoznania się z tą niezwykłą historią i też bardzo ciekawym, ciekawymi projektami, bardzo kompleksowymi, które zarówno dotyczą samego wyglądu kawiarni A S, jak, jak również wyglądu kelnerów, czy wręcz reklam kawiarni. Kawiarnia nie powstała nigdy, więc ten pomysł pozostał tylko w sferze planów i, i projektów.
Ja bi bobby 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 boy bobby boy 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 bobby bobby boy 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 ja bi bobby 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 boy bobby boy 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 bobby bobby boy ja bi bobby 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 boy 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 bobby boy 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 bobby boy bobby boy bobby boy boy bobby bobby boy Rebbe hat gehasst freilich sein. Ja bi bobby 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 boy trinken Brandwein und nicht kein Wein. Ja bi bobby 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 boy Rebbe hat gehasst freilich sein. Ja bi bobby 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 boy trinken Brandwein und nicht kein Wein. Ja bi bobby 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 boy Joschke, Joschke, spann dem Loschek, lomer gitte läufen. Tomer welche sich abstellen, wollen wir ihm nicht verkäufen. Joschke, Joschke, spann.